Wczoraj w Kościele katolickim obchodziliśmy uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej, w tradycji ludowej zwane Bożym Ciałem. Jest to święto obchodzone ku czci Najświętszego Sakramentu.
Natomiast Kościół w XIII wieku pod wpływem prywatnych objawień pewnej kobiety uznał, że warto jeden dzień złożyć ku dziękczynieniu za Eucharystię, bo faktycznie Eucharystia jest pokarmem dla nas, pokarmem duchowym, ale też i pokarmem, który uzdrawia.
W Polsce tradycyjne uroczystości związane ze świętem Bożego Ciała obejmują mszę świętą, po której następuje procesja do specjalnie zbudowanych na ten cel czterech ołtarzy.
Wszystkie te ołtarze podkreślają właśnie tajemnicę Eucharystii. Każdy z ołtarzy ma swoją liturgię Ewangelii. Mamy czterech ewangelistów, cztery ołtarze. Przy każdym z ołtarzy czytamy inny tekst Ewangelii. O rozmnożeniu chleba, o wieczerniku, a więc każda z tych Ewangelii przybliża nam tajemnicę Eucharystii.
W uroczystej procesji biorą udział wierni. Dzieci posypują drogę kwiatami. Niesione są święte obrazy i śpiewane pieśni ku czci Najświętszego Sakramentu.
Eucharystia jest po to, by była Komunia Święta. Po prostu na Eucharystii jest przeistoczenie. Na Eucharystii karmimy się nie tylko ciałem Chrystusa, ale też i Bożym Słowem. Stąd jest czytane pierwsze czytanie, drugie, Ewangelia, kazanie. A więc to jest bardzo rozbudowana uroczystość, gdzie właśnie na zakończenie jakby nasze agape, jakby taka uczta, gdzie spożywamy właśnie Komunię Świętą.
Boże Ciało jest świętem obchodzonym 60 dni po Wielkanocy.